Piątkowe popołudnie, zatem czas na okolice sportu w telewizji ProArt. Marcin Gebel. Dzisiaj rozmawiać będziemy o koszykówce, ponieważ Orlen Basket Liga wchodzi w decydującą fazę. O tym wszystkim rozmawiać będziemy z nowym zawodnikiem Arged BM Stali, Tomaszem Gielo. Cześć, Tomek.
Witam serdecznie.
Dobrze, Tomek, zacznijmy może od tych mniej przyjemnych rzeczy na sam początek, żeby już później nam było zdecydowanie łatwiej. Mecz w lany poniedziałek, nazwany hitem kolejki, mecz w hali, starej hali ludowej, w hali stulecia, przegrany niestety po dogrywce. No i taka twoja krótka ocena tego spotkania, co tam się wydarzyło złego, bo rozmawiając chociażby z Davidem Remlim albo z Andrzejem Urbanem, czy słuchając chociażby konferencji pomeczowej Aigarsa Skele, wściekli byliście po tym meczu, chociaż tak, jeżeli ktoś nie widział statystyk po tym, inaczej, jeżeli ktoś nie widział tego meczu, a spoglądał na statystyki, to statystycznie ten mecz w waszym wykonaniu nie był aż taki zły.
Powiedziałbym tak, to był mecz, który na pewno mógł się podobać kibicom przed telewizorami na hali, bo było wiele emocji, wiele zmian wyniku, zacięta walka przez całe spotkanie, ale my dobrze wiemy, że tak naprawdę no, my mecz przegraliśmy na własne życzenie i nie chodziło o to, oczywiście trzeba oddać Śląskowi, że walczył przez cały mecz, także w dogrywce nie opadli z sił, tak jak to może miało miejsce też w poprzednim meczu, gdzie również po dogrywce przegrali z Anwilem i w dogrywce zabrakło im troszeczkę sił. Z nami byli przygotowani na walkę od pierwszych do ostatnich minut, ale my wiemy, że ten mecz przegraliśmy naszą obroną i po prostu mamy taką drużynę tak skonstruowaną, że naszą tożsamością musi być obrona. Obrona szczególnie 1 na 1, nie możemy pozwalać, żeby zawodnicy po prostu no, jednym lub dwoma kozłami mogli nas mijać i tworzyć przewagi, wbijając się w strefę podkoszową. Więc tutaj no, oglądając już, analizując sobie to spotkanie i oglądając wideo całą drużyną, widzieliśmy, jak wiele błędów popełniliśmy. Nie ma to prawa bytu, tym bardziej nie ma to prawa bytu na tym etapie sezonu, gdzie już zbliżamy się, tak pan redaktor powiedział, do tej najważniejszej fazy sezonu. Musimy wyciągnąć jak szybko wnioski, musimy, że tak powiem, z jednej strony zapomnieć o tym meczu, a z drugiej strony umieć, że tak powiem, wyciągnąć te wnioski i już w tym najbliższym spotkaniu ze Szczecinem, który będzie moim zdaniem jeszcze trudniejsze, pokazać się z jak najlepszej strony.
Tomek, w obronie najczęściej, ja mam takie wrażenie przynajmniej, słuchając koszykarzy, trenerów, komunikacja jest najważniejsza.
Myślisz, że tutaj na tym etapie, w sytuacji, kiedy niedawno doszedł do drużyny Laurynas Beliauskas, ty doszedłeś, David Walker się pojawił, to tutaj ta komunikacja może wpływać na to, że te błędy na finiszu sezonu zasadniczego się pojawiają?
Powiem tak, w takich sytuacjach są zawsze dwie drogi i ja tak na to patrzę, że możemy albo w tym momencie ja mogę dać 3-4 wymówki, dlaczego to ma prawo bytu, dlaczego my mamy jeszcze czas, dlaczego wszystko jeszcze przed nami i jeszcze mamy spokojnie czas, żeby sobie to naprawić.
Tłumaczyć się. Nie mamy czasu.
A jest też właśnie druga droga, moim zdaniem taka bardziej realistyczna, którą musimy obrać, to stwierdzić, że skopaliśmy sprawę w tym meczu, ta obrona nie wygląda tak, jak powinna, na treningach wygląda to znacznie lepiej i dlatego musimy wrócić do tego, kim jesteśmy tak naprawdę i kim chcemy być w tej lidze, bo żeby bić się o najwyższe cele, mimo że, tak mówię, drużyna ze Śląska pokazała się świetnie, to jest to drużyna, która w tym momencie walczy o play-offy. My jako drużyna postawiliśmy sobie wysoko poprzeczkę, chcemy bić się o jak najwyższe cele w tym sezonie, chcemy bić się o mistrzostwo, więc będziemy walczyli z rywalami wręcz jeszcze z wyższego pułapu i na takie mecze musimy być przygotowani, więc sytuacje, gdzie tak samo zresztą w poprzednim meczu, może nie ze Śląskiem, ale z Gliwicami, który wygraliśmy, weszliśmy w mecz świetnie, w pierwszej połowie prowadziliśmy bodajże chyba 20 punktami czy 22 punktami i nagle w drugiej połowie pojawiła się odrobina rozkojarzenia, gdzieś zaczęły się pojawiać luki w obronie, drużyna z Gliwic trafiła 2 czy 3 trójki, nagle zaczęła czuć, zebrała wiatr w żagle i nagle ten mecz się zrobił bardziej, że tak powiem, bardziej zacięty niż powinien, bo na początku wyszliśmy na tą przewagę i potem jeszcze nie dotrzymaliśmy, więc musimy w takich momentach nie możemy mieć przestojów, nie możemy, że tak powiem, przysypiać jakiejś tam części tego spotkania, tylko przez 40 minut musimy walczyć, bo też wydaje mi się, że mamy na tyle dobry skład, wyrównany, że nawet ten 8, 9 czy 10 zawodnik z ławki jest w stanie nam coś dać, dać energię i pomóc nam w obronie.
Powiedziałeś o tym dobrym składzie, doświadczonym składzie, bo chyba to też będzie odgrywać rolę, bo ja też mam wrażenie, że Andrzej Urban, posiłkując się tymi zawodnikami, którzy przychodzili w trakcie sezonu, główną uwagę przywiązywał do tego. Tomasz Gielo, zawodnik ograny w najmocniejszych ligach w Europie. Podobnie David Walker, większość kariery spędzona w Hiszpanii. Laurynas Beliauskas w Grecji, w Niemczech. To chyba też tak ku pokrzepieniu serc, że wy tego czasu, o którym mówimy, że jest mało, chyba nie będziecie potrzebować aż tyle, no bo tak patrząc przez pryzmat waszych karier i tych zawodników, którzy są, no to to IQ boiskowe działa na waszą korzyść i będzie działać.
No tak, zgadzam się całkowicie. Do tego jeszcze musimy dołożyć inteligentnych zawodników, jakich mamy jak Aigars, jak Ojars, którzy już tutaj grają drugi sezon, więc też wiedzą, znają, można powiedzieć, tą, może nie presję, ale znają tą sytuację, jaka atmosfera, jaka jest zbudowana wokół klubu, bo Ostrów jest miastem, które żyje koszykówką. Więc wydaje mi się, że mamy na tyle dobrą i doświadczoną grupę, która powinna z tej sytuacji jak najszybciej wyjść. I tak też no, patrzymy na ten mecz ze Szczecinem, mamy w sobie tą sportową złość po meczu z Wrocławiem i chcemy to przekształcić teraz w coś pozytywnego, bo Jakby dodatkowo na taki mecz ze Szczecinem nie potrzebowaliśmy się motywować, ale ta porażka z Wrocławiem wydaje mi się, że jeszcze tam dodała nam takiego dodatkowy bodziec, żeby wejść na jeszcze wyższy poziom i mam nadzieję, że jutro będziemy w stanie to pokazać w Arenie Ostrów.
Tomek, w sobotę od godziny 17:30 serce ci trochę mocniej zabije, bo to pierwszy mecz, kiedy ty zagrasz przeciwko drużynie ze swojego rodzinnego miasta. A druga część pytania brzmi, czy kiedy ty jako młody chłopak wyjeżdżałeś do Stanów grać na koledżu, to myślałeś, że w twoim rodzinnym mieście będzie drużyna mistrzowska?
To pytanie jest złożone i może zacznę od tej drugiej części. Wyjeżdżałem ze Szczecina, kiedy ja miałem wtedy już 18 lat. Już rok byłem poza Szczecinem, bo na ostatni rok liceum wyjechałem do Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Cetniewie, bo rzeczywiście ta koszykówka może w moim tym rodzinnym mieście nie była na najwyższym poziomie. My świeżo co wtedy z drugiej ligi drużyna awansowała do pierwszej ligi. Gdzieś tam jakieś były te drużyny młodzieżowe z mniejszymi, większymi sukcesami na arenie krajowej. Ale no, nikt nie patrzył na Szczecin przez pryzmat miejsca, gdzie jest to jakaś tam stolica koszykówki, czy miejsce, gdzie ta koszykówka może wznieść się na najwyższy poziom, więc oglądając, no, kibicując wręcz drużynie ze Szczecina w zeszłym sezonie w finałach, jak udało mi się zdobyć to mistrzostwo, było to dla mnie jako Szczecinianina taki no, specjalny moment, bo pokazało to też, że ta arena, ta Netto Arena, która jest no, dużym miejscem i wbrew pozorom nie jest tak łatwo ją zapełnić, na finałach była wypełniona po brzegi i pokazało to trochę, że Szczecin rzeczywiście jest miejscem, gdzie ta koszykówka ma prawo bytu i wręcz ma prawo bytu na najwyższym poziomie w Polsce, więc jako szczecinianin mogę tylko się wypowiadać w superlatywach na temat poprzedniego sezonu, ale realia są takie, że w tym momencie ja jestem po drugiej stronie barykady i jest to mój najbliższy przeciwnik, więc patrzę teraz na tą drużynę i wydaje mi się, że ta drużyna też nie do końca jest tą samą drużyną, którą była w zeszłym roku. Przeszła parę zmian, można powiedzieć, ten trzon jest ten sam, ale nie jestem do końca może przekonany, czy Szczecin rzeczywiście będzie w stanie wznieść się na ten najwyższy poziom, jak to im się udało w playoffach w zeszłym sezonie, gdzie też trzeba pamiętać, że jest to drużyna, która prawie odpadła w pierwszej rundzie z Anwilem po zaciętych bojach. To była świetna seria, wygrali 3-2 i to można powiedzieć, że tak podniosło tą drużynę, że potem w półfinałach ze Stalą i w finałach z Wrocławiem udało się wznieść na najwyższy poziom. W tym przypadku wydaje mi się, że dla nas te najbliższe mecze, takie dwa topowe, które mamy, czyli Szczecin i Włocławek, będą takim świetnym sprawdzianem dla nas, ale ja też na to patrzę, że jest to okazja dla nas wysłać wiadomość do całej ligi, na jakim poziomie realistycznie jesteśmy my i o co chcemy się bić, więc ja na pewno wyjdę potrójnie skoncentrowany jutro i zmotywowany na ten mecz. A no oczywiście na znajomych ze Szczecina, bo mam wielu znajomych zarówno z miasta, jak i w drużynie Kinga. Będzie to fajne spotkanie, będziemy sobie mogli przybić piątkę przed meczem, ale gdy już sędzia wypuści piłkę w górę przy rzucie sędziowskim i zacznie się mecz, wszystko schodzi na dalszy plan i skupiamy się tylko i wyłącznie na wygraniu.
<laughs> Mówisz o znajomych w Szczecinie.
Pewnie dobrym znajomym jeszcze z występu w reprezentacji jest chociażby Andy Mazurczak.
Tak jest.
Ja wiem, koszykówka, gra zespołowa, ale to jest ten zawodnik, na którym wy musicie najbardziej uwagę skupić w sobotę?
Jest na pewno jednym z kluczów dla tego spotkania dla nas. Powstrzymanie go, może wyprowadzenie go z tej strefy komfortu, bo Andy jest tego typu zawodnikiem, gdzie kiedy on ma wystarczająco dużo miejsca, on widzi wszystko na parkiecie i jest w stanie posłać piłkę tam dokładnie, gdzie ona musi być, jednocześnie penetracją jest w stanie zagrozić swoim wjazdem pod kosz. Więc na pewno jednym z kluczy będzie ograniczenie tej jego swobody na boisku i wydaje mi się, że przez to, że on jest tym mózgiem tego zespołu, jedną z takich naszych celów będzie to, żeby decyzje te najważniejsze podejmowali inni zawodnicy, a nie Andy, bo Andy ma tyle już doświadczenie w lidze i po świetnym sezonie w zeszłym roku potwierdza w tym roku, że jest naprawdę czołowym rozgrywającym w tej lidze, kandydatem do nagrody MVP. Ale no my, wydaje mi się, że mimo wszystko mamy na to dobry plan, jesteśmy gotowi się przeciwstawić.
Tomek, ty jako reprezentant Polski, do tego jeszcze wrócimy odnośnie reprezentacji Polski, ale jako koszykarz, który reprezentował nasz kraj, nie miałeś wcześniej przyjemności, nieprzyjemności grać w polskiej lidze koszykówki.
Przyjemność.
No i właśnie też zmierzam do tego, no bo zaraz po studiach grałeś, tak jak już powiedziałem, w najmocniejszych ligach. Liga Polska w Europie nie jest zaliczana do topów. No ale właśnie, po tych czterech meczach w Arged BM Stali, co cię zaskoczyło, nie wiem, pozytywnie, na plus, co cię może rozczarowało jak na razie po tych kilku spotkaniach, bo tą najwyższą klasę rozgrywkową domyślam się, że do tej pory znałeś tylko z opowieści kolegów bądź z meczów telewizyjnych.
Tak. Zgadza się, najczęściej właśnie z rozmów ze znajomymi, czy na kadrze, czy w okresie między sezonami, w off-season, trenując razem z innymi zawodnikami, gdzieś tam słyszy się jakieś różne historie, ploteczki, że tak powiem, z naszej ligi.
Bo też uchodzi nasza liga za taką może, jeżeli chodzi o poziom, że nie ma tam najwyższego talentu, ale jest bardzo fizyczna. Ja tak często, często słyszałem.
Zgadzam się. To też jestem w stanie to potwierdzić po tych kilku meczach, że rzeczywiście tak jest. Też, że tak powiem, cały czas poznaję to, jak sędziują sędziowie w tej lidze. Jest to dla mnie taka kwestia.
A do tego też trzeba się przyzwyczaić.
To trzeba się przyzwyczaić oczywiście, bo też wydaje mi się, że każda liga ma tam jakieś te swoje, jakieś tam no, swoje cechy, którymi się wyróżnia. Mam doświadczenia na przykład z ligi hiszpańskiej, która jest bardzo szybka, bardzo taktyczna i sędziowanie też wygląda troszeczkę inaczej niż na przykład w Turcji, która też była ligą mocno fizyczną i atletyczną. Więc tutaj na pewno też jest rzeczywiście ta gra jest fizyczna.
I też bardziej chyba niż zaskoczyć się samą ligą, pozytywnie zaskoczyłem się tym, co zastałem tutaj w Ostrowie. I słyszałem to z opowieści, zanim podpisałem tutaj kontrakt z drużyną AGBM. W tym momencie, będąc tutaj czwarty tydzień w Ostrowie, mogę powiedzieć, że klub naprawdę funkcjonuje na bardzo profesjonalnym poziomie. Mogę to porównać do poziomu, jaki ja widziałem w innych klubach w Europie. Więc jest to klub, który ma fajne struktury. Jak zacząłem dopytywać się troszeczkę więcej na temat tego, jak działa klub, jak funkcjonuje, dowiedziałem się też o akademii, która tutaj powstała, która w tym momencie ma ponad bodajże 500 dzieciaków, które trenują nie tylko z samego Ostrowa, ale również z publicznych miast. Więc jest to rzecz moim zdaniem, którą trzeba wyszczególnić jako coś bardzo pozytywnego i wydaje mi się, że jest to droga, którą objął klub i która jest drogą właściwą w tym momencie, żeby budować ten fundament, który potem temu klubowi pozwoli funkcjonować w najbliższych latach. Więc jeżeli chodzi o klub, jeżeli chodzi o społeczność tutaj w Ostrowie, mogę się wypowiadać tylko w samych superlatywach. Chyba nie ma dnia, kiedy nie byłbym gdzieś na mieście, nie przechodził ulicą i ktoś mnie zatrzymał, życzył powodzenia czy gratulował ostatniego spotkania, więc jest to na pewno bardzo miłe i daje też takiego dodatkowego kopa pozytywnego na najbliższe spotkania. Jeżeli chodzi może o jakieś takie kwestie mniej pozytywne czy bardziej negatywne, na ten moment chyba może też ja dość pozytywnie podszedłem do tej zmiany, do tego przyjścia do Polski, bo po tylu latach będąc za granicą, podróżując, jednak no, wiążąc moją przyszłość tą koszykówką za granicą i z życiem za granicą, ten przyjazd do Polski z jednej strony przez niektórych mógł być traktowany jako taki krok w tył, czy takie może o w jaki sposób to Tomek Gielo znalazł się tutaj teraz w polskiej lidze, ale ja do tego podszedłem na zasadzie, jeżeli mam przed sobą możliwość bić się o jak najwyższe cele w moim rodzinnym kraju, w miejscu, które jest zawsze blisko mojego serca i o coś jednocześnie walczyć z taką drużyną jak Ostrów, to wydaje mi się, że jest coś bardziej pozytywnego niż negatywnego i chcę po prostu te najbliższe 3 miesiące całkowicie dać wszystko, co z siebie mogę dla tej drużyny, wygrać coś, nie wiem, zobaczymy, co to będzie, ale chcę na pewno wygrać coś i potem będę mógł spojrzeć wstecz i zobaczyć, czy to była dobra decyzja, czy zła, ale na ten moment wydaje mi się, że mogę tylko się wypowiadać pozytywnie o tym, co zastałem w Ostrowie.
A jak wypowiada się na temat życia w Ostrowie twoja żona, bo o tym też przez chwilę sobie <laughs> rozmawialiśmy.
Tak.
Żona z Teneryfy, z Hiszpanii. Domyślam się, że, bo to też nie jest chyba tajemnicą, że koszykarze często wybierając miejsce do gry, w dużej mierze liczą się ze zdaniem tej drugiej połówki, no bo to jednej i drugiej stronie musi się podobać w miejscu pracy.
Mhm. Mhm. Oczywiście, jak najbardziej. Wydaje mi się, że jest to temat bardzo często pomijany, tych właśnie temat żon, partnerek zawodników, bo Dla mnie analizowanie oferty czysto sportowo czy finansowo to jest jeden aspekt, no ale moja żona w tym momencie musi, że tak powiem, musi być gotowa na wiele poświęceń i w przypadku na przykład takim, kiedy ja przyjeżdżam do nowego klubu, z dnia na dzień, że tak powiem, mam przed sobą całą drużynę, którą mogę poznać, mam strukturę, wokół której mogę sobie zorganizować swoje życie, mam treningi, mam siłownię i tak dalej.
Też musi być szczęśliwa w tym miejscu.
A jednocześnie ona w tym momencie na przykład albo siedzi w hotelu w tych pierwszych dniach, albo potem w mieszkaniu i czeka tak naprawdę na mnie, nie znając języka, nie znając miasta, nie znając nikogo tutaj w mieście i no te pierwsze dni, tygodnie są, no bym powiedział, dość ciężkie mentalnie dla partnerek, więc dziękuję bardzo wszystkim za to pytanie, bo wydaje mi się, że z każdym tygodniem moja żona czuje się tutaj coraz bardziej komfortowo. I też no, mieliśmy taką może sytuację, nie do końca, wydaje mi się, że powinienem o tym też powiedzieć, bo była to sytuacja, że w pierwszych dniach, kiedy wyszliśmy na miasto, na rynek, mieliśmy okazję zobaczyć rynek w Ostrowie, wszystko wyglądało super i jednocześnie ja czułem się coraz bardziej pozytywnie na temat Ostrowa, bo zobaczyłem, że są lokale, gdzie można wyjść, coś zjeść, wypić kawę, a jednocześnie zobaczyłem, że moja żona taką no, ma bardzo smętną minę. I pytając moją żonę, która jest, no, przede wszystkim jest, moja żona jest Hiszpanką, po drugie jest osobą ciemniejszej karnacji, nagle zobaczyłem, że ona ma smętniejszą minę i zapytałem, że czy coś jej nie pasuje i tak dalej. I ona po prostu tylko mi pokazała palcem, a przy rynku można, teraz, no, jak się człowiek tak przyjrzy, to jest bardzo dużo graffiti neonazistowskich, znaków typu white power, no, znaków, które moim zdaniem nie powinny mieć miejsca, tym bardziej w takim ładnym miejscu, jakim jest rynek w Ostrowie. I było to dla mnie też takie zderzenie z inną rzeczywistością, gdzie rzeczywiście dla mojej żony, która do tej pory miała same wyłącznie pozytywne doświadczenia z Polski, nagle przez to, co ona widzi jako osoba z zewnątrz, jakoś ta opinia na temat całego miasta, na temat całego doświadczenia może się zmienić. I rzeczywiście ona potrzebowała tych kolejnych dni, tygodni, żeby wyjść może z tego takiego, no nie wiem, takiego no zachmurzenia, że tak powiem, mentalnego i zobaczyć, że rzeczywiście tutaj ludzie są bardzo życzliwi i wszyscy tylko życzą nam jak najlepiej. Także jest to taka mała anegdota. Mam nadzieję, że teraz przy zbliżających się wyborach również któryś z polityków, którzy tak zalegają o to, żeby się dostać i do Rady Miasta, czy kandydować na stoisko prezydenta, również będą mogli przyjrzeć się tej sytuacji i może zmazać te graffiti, bo nie wydaje mi się, żeby były one wizytówką dla Ostrowa.
Bardzo słuszna uwaga, Tomek. Wracając jeszcze do reprezentacji. Był taki moment, mam nadzieję, że będzie, że na tych pozycjach 4, 3, 4 Tomasz Gielo był podstawową opcją, chociażby u trenera Mike'a Taylora. Później nastąpiła zmiana, trenerem został Igor Milicić. Też nie można Powiedzieć, że trener bez sukcesu, bo chociażby czwarte miejsce na Eurobaskecie, no ale właśnie, jak wygląda przyszłość Tomasza Gielo? To jest były reprezentant Polski, to jest wciąż reprezentant Polski. Czy ty na tym etapie swojej kariery już sobie głowy nie zawracasz? Bo za chwilę pojawią się pytania, czy Jeremy Sochan pojawi się w reprezentacji? Jakby nie było, to trochę twoja pozycja. Też jesteście zawodnikami uniwersalnymi. Jak wygląda przyszłość Tomasza Gielo? Jak ty w ogóle się zapatrujesz na grę w reprezentacji?
Ja mojego podejścia do reprezentacji nie zmieniłem, odkąd mam 16 lat, czyli jak pierwszy raz zadebiutowałem w kadrze do lat 16. Kadra jest największym wyróżnieniem dla zawodnika i zawsze tak traktowałem. Od mojego debiutu bodajże, kiedy miałem 20 lat w reprezentacji Polski, zawsze na tej kadrze byłem, nigdy kadrze nie odmówiłem, chyba że były to problemy zdrowotne, albo kontuzja, albo rehabilitacja po kontuzji. Także ja mojego podejścia do kadry nigdy nie zmieniłem i ja nie jestem osobą, która tutaj podejmuje te decyzje. To jest, selekcjoner ma do tego prawo, on wybiera skład, w którym on się czuje najpewniej. Czy uważam się zawodnikiem wystarczająco dobrym, żeby grać w kadrze? No to powiedzmy, że szczerze, że na pewno tak. Uważam, że jestem zawodnikiem, który kadrze może dać bardzo dużo. Wydaje mi się, że też pokazuje to, szczególnie w ostatnim meczu było to widać, że jestem zawodnikiem bardzo uniwersalnym po obu stronach parkietu. I jeżeli jest to coś, czego kadra w tym momencie potrzebuje, no to może czasami bardziej niż myśleć o tym, kogo moglibyśmy naturalizować albo w kogo moglibyśmy zainwestować z zewnątrz, może czasami też warto przyjrzeć się temu opcjom, które mamy na co dzień tutaj na rodzinnym rynku.
Bo ja też właśnie sobie o tym pomyślałem, że naturalizowanie Luka Petraska czy Jeffrey'a Grozela, mając zawodników polskich, sytuacja trudna do wyjaśnienia. Ale jeszcze, Tomek, zostając przy reprezentacji. Jesteś rocznikiem 93, który złotymi zgłoskami zapisał się w historii polskiej koszykówki. Ja tak sobie na szybko analizując, bo to nawet wasz trener Szambelan mówił, jeżeli z tej drużyny, która zdobyła wicemistrzostwo świata, nie wiem, połowa będzie grać na poziomie europejskim, to już będzie naprawdę bardzo dużo. Ale tak na szybko analizując, to chyba zostałeś tylko z tej drużyny na tym international level grających, ty i Mateusz Ponitka. Nie jest to troszeczkę za mało? Przemek Karnowski, wiemy, że zakończył swoją przygodę z koszykówką, zajmuje się trenerką. Część zawodników, nie wiem, chociażby Piotr Niedźwiecki gra od kilku lat na poziomie pierwszej ligi. Spora część tych koszykarzy rozmyła się w naszej lidze.
Tak, na pewno jeszcze bym wspomniał o Michale Michalaku, który również...
Przepraszam, oczywiście mój błąd, Michał Michalak, oczywiście, jest wasza, Jest was trzech.
Nie ma problemu, ale... Oczywiście, Tak. Nawet w tym momencie, zresztą Michał jest zawodnikiem, który gra za granicą, ja w tym momencie jestem w Polsce, więc nawet wymieniłbym go w tym momencie przed sobą.
Jasne.
Mówię to też dlatego, bo bardzo dobrze się znamy.
Też przecież, ale też grał w Ostrowie, także moje faux pas.
Tak jest, oczywiście. Nie ma problemu. Więc wydaje mi się, że z jednej strony tak, z drugiej strony jest to dla mnie tak skomplikowany temat tej drogi od juniora, to przejście z juniora do seniorskiej koszykówki, że nie ma jednej utartej ścieżki, którą powinniśmy podążać. Nie wiem, na przykład ja wybrałem opcję wyjazdu do Stanów Zjednoczonych. Uważam, że była to jedna z najlepszych decyzji nie tylko w koszykarstwie, ale w moim życiu, która otworzyła mi, że tak powiem, otworzyła mi moją głowę na świat, mój umysł, a jednocześnie sportowo mogłem się rozwijać i wydaje mi się, że to zaprocentowało. Z drugiej strony na przykład Mateusz podjął decyzję na początku zostania w Polsce, potem wyjazdu zagranicznego, ale do Belgii bodajże pamiętam, że jego pierwszym klubem zagranicznym było Ostende w Belgii, więc też wybrał swoją ścieżkę i udało mu się osiągnąć to, co chciał osiągnąć. Każdy z nas idzie swoją drogą i nie ma tej jednej określonej ścieżki. Na pewno też na tej drodze potrzeba odrobinę może szczęścia, może nie tyle szczęścia, co po prostu potrzeba kogoś, kto jest w stanie tobie zaufać, dać ci tą szansę, a potem już od ciebie zależy, czy tą szansę będziesz w stanie wykorzystać. I wydaje mi się, że są zawodnicy z tej naszej kadry, którzy może gdzieś tam przez te lata tej szansy może wystarczająco nie dostawali i wydaje mi się, że takim świetnym przykładem jest tutaj Grzesiu Grochowski, również mój bardzo dobry kolega, który był naszym podstawowym rozgrywającym w tej reprezentacji, zawodnikiem, który no po prostu obsługiwał nas wszystkich ciasteczkami, łatwymi podaniami, z których my mieliśmy łatwe punkty. A jednocześnie potem w te przejście do jego do zawodowego sportu było, że tak powiem, na swojej drodze spotkał wiele przeszkód i wiele z tych przeszkód to nie były przeszkody natury, czy on jest wystarczająco dobry, czy on będzie w stanie coś zrobić, czy jest wystarczająco fizyczny, czy potrafi podawać piłkę jako rozgrywający, tylko bardziej wydaje mi się, że to była blokada rzędu, może on jest troszeczkę za niski, żeby zaistnieć w seniorskiej koszykówce na poziomie PLK, może on nie jest wystarczająco dobrym strzelcem i zamiast skupiać się na tych pozytywnych aspektach takiego zawodnika, zaczynamy ograniczać takiego zawodnika, bo stawiamy przed nim te blokady, bo nie masz tego, bo nie masz tego. Zamiast pchać do przodu te elementy, które rzeczywiście dobrze funkcjonują. I w tym momencie Grzesiu, popularny wśród znajomych jako Groszek, jest kapitanem Dzików Warszawa, Beniaminka Ekstraklasy i wywiązuje się z tej roli znakomicie. I wydaje mi się, że w tym sezonie ucementował tą swoją pozycję, że jest na pewno zawodnikiem na poziomie PLK. Szkoda tylko, że to się pojawiło, kiedy ma 31 lat, a nie kiedy w tym zawodnikiem w wieku 24, 25 lat i ta kariera mogłaby może jeszcze troszeczkę inaczej wyglądać, więc to jest taki tylko jeden z przykładów, gdzie wydaje mi się, że nie ma... Ciężko jest mi w tym momencie określić, czy ten sukces trójki z nas, bo Przemek na przykład też można powiedzieć, że miał lekkiego pecha, jeżeli chodzi o urazy i tak dalej, że sukces jakiejś tam tej trójki z nas na poziomie europejskim wziął się z tego, że my byliśmy najlepsi, najciężej pracujący, czy może realistycznie z tego, że po prostu ktoś nam kiedyś dał szansę i my ją potrafiliśmy wykorzystać, a ktoś inny na przykład tej szansy nie dostał i miał potem, musiał przejść przez jakąś, tak powiem, bardziej kłopotliwą drogę. Patrząc jeszcze nawet przez ten rocznik, o którym wspomniałeś, 93, Są reprezentacje, które również walczyły o jak najwyższe cele i wcale też nie ma nie wiadomo jak wiele więcej zawodników na poziomie europejskim z tych roczników. Bodajże z reprezentacji Hiszpanii, która potem wygrała i Mistrzostwa Europy U16, i Mistrzostwa Europy U18, na poziomie takim, no okej, w tym momencie mamy bodajże chyba dwóch zawodników euroligowych. Jednym z nich jest Alex Abrines, który nawet trafił do NBA, drugim jest Dani Diaz, który jest zawodnikiem w swojej roli ograniczonej, ale w swojej roli w Baskonii. I reszta poza tym tych zawodników to są zawodnicy, którzy też albo mają może jakieś tam epizodyczne minuty na poziomie ACB, albo grają wręcz w drużynie, w lidze LEB Gold. Więc jest to złożona odpowiedź i tutaj chyba potrzebowalibyśmy osobnego podcastu dwugodzinnego, żeby móc to sobie wytłumaczyć.
Tak, wszystko się zgadza, tylko też mówimy o trochę innych nacjach koszykarsko, bo reprezentacja Stanów Zjednoczonych też wygląda inaczej, też kilku tych koszykarzy nie zrobiło wielkiej kariery.
Mhm.
Mieliśmy przykład w zeszłym sezonie w Ostrowie, Adonis Thomas, też rocznik 9-3.
Tak. Wcześniej nawet był Tony Wroten w Anwilu Włocławek, także...
Tak jest. Tomek, jesteś świetnym rozmówcą, ale czas nam się kończy. W jednym zdaniu, o ile dasz radę odpowiedzieć, bo zaczęliśmy Orlen Basket Ligą, skończmy Orlen Basket Ligą.
Mhm.
Jeżeli nie w jednym zdaniu, to w dwóch. Co musi się jeszcze wydarzyć na koniec tego sezonu, żeby kibice żółto-niebieskich cieszyli się za te 2 miesiące z Mistrzostwa Polski, drugiego w historii? I tutaj już kończymy.
Musimy zdać sobie sprawę jako drużyna, że mamy wystarczająco talentu, żeby walczyć z każdym, ale każdego dnia musimy to potwierdzać na treningach i na meczach, bo innej drogi nie ma. Za nazwiska, za to, w jakich ligach czy klubach graliśmy wcześniej, nikt nie przyznaje żadnych nagród. Także tutaj wydaje mi się, że jest to wyzwanie może wręcz dla nas, tych zawodników, którzy gdzieś tam grali w tych ligach zagranicznych. Udowodnimy swoją wartość na parkiecie w tych meczach, które teraz tutaj mamy i zróbmy tak, żeby ta drużyna, ten kolektyw, który mamy, bo to nie ma tutaj zbioru indywidualności, to jesteśmy kolektywem, żeby ten kolektyw mógł bić się z każdym, bo wydaje mi się, na 100% mamy wystarczająco talentu i jeżeli będziemy słuchali tego, co trener Andrzej i reszta sztabu będą chcieli nam przekazać, jesteśmy w stanie bić się z każdym.
I tutaj, drodzy Państwo, stawiamy kropkę. Sobota 17:30, mecz z Kingiem Szczecin, aktualnym mistrzem Polski. Za tydzień z kolei mecz z Anwilem Włocławek i tutaj też sporo o tym mówiliśmy. Tomasz Gielo, zawodnik Arged BM Stali, dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Ja nazywam się Marcin Gebel. Już tradycyjnie zapraszam za tydzień. Do zobaczenia, do usłyszenia.